Mam przesrane, mam przesrane, mam przesrane.
Ale gdzie cię goni?
U góry jest!
Uuu! No i dobra, zaczynamy kolejny odcineczek. Let's go, Catmech, Alien, startujemy.
Leziu! Ty, a jakieś przywitanie na kolejny odcinek? To to nie ma?
No przecież mówię, przecież powiedziałem, zaczynamy, elo elo. O, nie jestem w końcu, to jest. To jest.
Dobra, oszczędź mnie, bo i tak wiesz, że przegram. Ja potrzebuję dwa itemy, cztery miejsca.
Miałem respa prosto koło tego. Koło stage'a.
Paletką.
No kurna i mnie walnął już.
I cyk trafiony!
Już mnie walnął pędrak jeden. No i pierdzielamy do windy.
No, witam pana. O.
Co, znalazł cię?
A włączył muzykę. Jezus, trzy.
O, on tu jest! Uciekaj! Ja mam klucz, chodź ze mną, chodź! Na prawo skręć, na prawo chodź! Na prawo, na prawo, cofnij się, na prawo!
Trudno. Trudno.
Ja pierdzielę.
O.
Niewidzialny był, zabił mnie.
Ma. To chciałeś poświęcić moje życie?
Nie, chciałem drzwi zamknąć, on by musiał rozwalić te drzwi. I wtedy bym miał cooldowna. O, on tu już jest. Niewidzialny jest. Dobra.
Wiem. Słyszałem tą muzyczkę.
No to czemu biegłeś do, drzwi, do zamkniętej windy, no?
Właśnie chciałem tak...
A co jest najlepsze?
No bo strollował, no.
Ja to wszystko słyszałem, zapomniałeś mi wyrzucić.
No ale ty nie masz się wyrzucać, tylko masz się wyciszyć, masz kliknąć te, wyłącz dźwięk na dole. Ty gamoniu.
A.
Dobra. Kto jest?
Ja jestem super. Nie.
To weź mnie osz.
A tam kurna, oszczędź. Hello. I see you there. Ah!
Dumb ways to die.
Nope. Ah ha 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 ha. Ah ha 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 ha. Atakujemy go. Bambik myślał, że kozak. Okej, tutaj zadanko zrobili. Tam jesteś. Hello! No uciekaj, że stąd, a nie chodzisz, no. Kurwa. Już mnie denerwował, no. Mam to gdzieś. Jak tak to robisz, to ja trudno. Się nie bawię z tobą.
Co on robi? No czemu on chodzi? Czemu on chodzi? Czemu on nie gra taktycznie? Co jest? No nie mogę, no. Niestety tak chciał. There you are. O, pojechał windą, mówisz. No okej. A więc idziemy. What? Co jest? Oh, hello there!
Ty śmierdzielu, nie wiem!
Hello!
To mi się...
Ten jak wyzywa ludzi. Hello there!
Proszę nie, proszę.
What's up? A jesteś na hita, co?
Toalety nie mogę znaleźć, damskiej toalety nie mogę znaleźć, pomóż.
No to tu, prosto i na prawo.
Pe- na pewno?
No.
Nie zabijesz mnie.
No, na prawo mówiłem, ale...
A, no prawo. Dobrze. Moment.
No i co ty trącasz mikrofon mój, dostać w ryj chcesz?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Kurwa, co to ma być? Moją pizzerię niszczysz.
Przepraszam, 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 nie bij!
No nie wiem.
Gdzie teraz?
No, no co, no przecież nie tutaj. Nie do karuzeli przecież.
Gdzie jest damska? Gdzie jest damska?
No nie wiem. No gdzie idziesz do Exita? No szukaj jej tam, no.
Tam jest damska?
No damska jest na tej kratkowanej, no. Na podłodze kratkowanej. Musisz szukać. No widziałeś? Widziałeś, to masz.
Dziękuję. To jest moje... To jest moje pierwsze zadanie.
Tak, tak. <laughs> Tak, tak. Tak, tak.
Nie, Kokido na celu.
Tak, tak.
Nie, dobra. Robię w...
Tup, tup, tup. Uciekł? Serio? Myślałem, że ucieknie. Ja mu daję forę, on nawet nie ucieka z tego. Boże. Tragedia. Często. Wait, what? Nie widzę go w ogóle. Co jest? Co? Co? Co ty mnie tu? O, uciekł, dobra, w końcu. Jesus. Jesus, jak długo uciekałeś, Matko Święta. No ja, ja myślałem, że ty uciekniesz dużo szybciej. Ja się muszę męczyć i męczyć, Jezu. Już ci fory jeszcze daję, bo ty kurde taki bambik jesteś.
O!
Nigdy byś tego kibla nie znalazł.
Człowieku! Ja pół godziny tego sracza szukałem!
No wiem, <laughs> widziałem, byłem tak już zmęczony szukaniem miejsca. Kurna, na tym radarze cię w ogóle nie było widać, co za bullshit.
Człowieku, ja słyszałem, jak ty używałeś wind.
Byłem...
Jak ty użyłeś windy na dół, to ja do góry już biegłem. A ostatnią windę, co wziąłeś, to była przy mnie.
Ja wiem. No ja wiem, a ja jedną zrobiłem specjalnie, żeby przywołać, żebyś nie mógł zjechać za szybko. dwadzieścia trzy minuty, a Katme kurde zamiast uciekać, jak dostaje jumpscare'a, to se kurde chodzi wokół mnie.
Ja tu sram w gacie.
Dobra, w końcu nie jestem.
Fuck.
Co Katmech jest?
Tym razem ja jestem, więc macie free.
Dobra, będziesz tym, to zaraz wygrasz. A ty narzekasz. Ja chcę klucza. O, znalazłem męską, by the way. No. Dziękuję.
Yy, party hats.
To windy! A nie, teraz damską znalazłem.
Yy, broken.
What the hell? Aaaa!
Le, y, reflektor, toaleta. Nie gadaj, że już go znalazłeś.
Nie, ale słyszałem. Dobra, wiem, gdzie są dwie toalety, w razie co.
Ziomacz!
Co? Na górze? Na dole jest? Halo?
No na górze! Windą uciekam!
No to na dole jest. Wrencha potrzebuję. No, słyszę jak biegasz. Mam windę, jakbyś chciał. Możesz tu do mnie przyjść. To tak, ja potrzebuję wrencha.
Ja już uciekam drugą windą.
No.
Otwórz tą windę!
Dobra, to tak. Wrench, jeszcze raz.
Pierdzielaj mi.
Spare reflectors. A mamy cztery zadania, o Jezu. Plunger, plunger, okej. O. Okej, uciekamy. O! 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 Mama, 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 mi, mama, o! Nio, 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 nio. Uh! Na, na dole jest dalej.
Holy shit.
A mnie mamy już na strzała jak.
No wziął windę, wziął windę, wziął windę! O kurwa. Zabrał mi windę od razu, jak z niej wyszedłem. Przynajmniej tak słyszałem. Mogę się mylić. Dobra, mam kibel pierwszy. Mam obydwa kible do zrobienia łatwo. Okej, pierwszy zrobiony, elo. A ja wiem, gdzie są dwa kible.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Gdzie?
Fuck, mam przesrane, mam przesrane, mam przesrane.
Ale gdzie cię goni?
U góry jest!
O! Cię goni, no!
Ja głupiej staminy nie mam!
No, same here. Dobra, jeszcze jeden plunger.
Katmek, cichaj tam!
To wyzywa cię? Dobrze ci tak. Ty, bo zgubiłem kibel.
Katmek, cichaj!
Akurat tam, gdzie siedział, to drugi kibel jest. O, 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 o. Tak, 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 kuźwa. Jadę na gół, na dół, na dół, na dół jadę.
Potrzebuję plamera, potrzebuję plamera tylko.
Ja mam. Zostawię ci w kiblu, jak chcesz. Słyszysz?
Yy, damskim. Yy, nie, mę- męskim, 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 męskim.
No ja też muszę do męskiego jeszcze chyba iść. Tak, jeszcze do męskiego idę.
Katmek!
Gonicie?
Katmeszku!
Dobra. Już zaraz będę miał drugi kibel ogarnięty.
Misiu, gdzie jesteś? Dosłownie misiu, bo grasz e, niedźwiedziem.
Grał. Czy dalej gra, to nie wiem. Dobra, tu jest damska, czyli już zaraz powinna być męska, okej. Nie pamiętam, gdzie dokładnie była, ale gdzieś tutaj powinna być. Na prawo czy na lewo? Jezusie! O, goni mnie. Oj, ginę. Au. Pierdzielony, no. Jadę. Jadę na dół. Co ja muszę wziąć jeszcze ręczę, okej. No ale nie, no co to jest? O, siema, uważaj.
O, ja tędy nie jadę, ja drugą pojadę.
Nie wiem, czy to warto. Co ja miałem wziąć, kurwa? Ręcz, okej. Ręcz to. Czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie, już idę.
Męska i reflektor.
Przyjmij hitka jak coś. Ty masz fulla. Chyba. Ja jestem na dyntkę, także weź przyjmij. Weź stań przodem. Żebyśmy razem przyszli.
Też masz pięćdziesiąt H P?
No ja mam pięćdziesiąt, a ty? A ty dostałeś?
Ja też mam pięćdziesiąt H P.
Aha. Myślałem, że tylko ja dostałem. <gasps> O! O!
Fa nie.
Ładuje się! Ładuje się! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Gdzie ja z tym range'em mam biec? O kurwa, nie wiem. Range Arcade Room.
Męska! Męska! Jestem uratowany!
No ja nie jestem niestety. Ja pierdzielę, do Exita wlazłem znowu, no kurwa. Nie.
Czekaj. Arcade room, okej.
No w dupę!
Co, złapał cię?
Szajsa! Tak. Chamie niemyty.
Lipa, stary. Lipa.
Nie patrzę, co on ma, tylko patrzę na ciebie.
Fajnie.
Na niewidce mnie zabił, siur.
To nie słyszałeś? Znam sobie. Wiem, gdzie mam iść do męskiej.
Nie, ja słyszałem, tylko ja byłem w czarnej dupie.
To życie. Noż kurwa, kampi na tym kiblu obsranym śmietnik. Zostaw, a nie się śmiejesz, chamie prostaku.
Zgubił cię, zgubił cię.
Dobra, ja jadę windą, elo.
Cofnął się, what the fuck.
No bo kampi na tych drzwiach. Gówno tam kampi, chamie, oszuście.
Zaraz się pośmie. E, widział cię.
Wiem. Dlatego...
A dokładnie to tylko ja cię widziałem, tą twoją dupę. Jak uciekłeś.
Dlatego I'm, I'm doing run away.
Zje... Wziął, wezwał windę na dół.
No i dobrze, oszukałem go.
A dalej u góry jest.
Oszukałem go, żeby się bawił windą. O, mam męską. Easy.
O, w dupę, ja wiem, co on chce zrobić.
Co chcę zrobić?
On ci wszystkie windy sabotuje na dół.
No wiem, ale już tam nie muszę jechać. Dobra, pięknie. Jeszcze tylko. Wiesz, gdzie jest arcade?
You are cooked.
Czemu cook?
You are cooked.
O, fuck off, no. Jeszcze nie tak cook. Jest arcade. Jest arcade.
Tu, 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 tu. Ta, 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 tu, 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 tu.
Jest arcade!
Jest przy karuzeli.
Nie wiem, gdzie karuzela.
Tam, gdzie dedłem.
A. Czy blisko mnie był. Kurwa, nie tu.
Ty nie my, ty krasnoludzie, ty.
Co tu mówisz? Jest, nara, elo! Uch. Wygrałem!
Widziałeś?
Yeah!
Jest!
Ale łatwo z Bambikiem. Jest! Boże, jak on kampił.
Atmek, ty pierdzielony ogórze!
Jak kampił na tym kiblu.
Ja nie widziałem.
No załatwiłeś, załatwiłeś go.
Ja nie kampiłem na tym kiblu.
No kampiłeś, cały czas tam byłeś przy tym kiblu męskim, no.
Nie, to są takie...
Jezus, jak to jest tak, dobra. Ja sobie idę. O, męski kibel. Idę skręt. Znowu skręt, znowu skręt. Czekaj, ja zrobiłem kółko. Znowu kółka co chwilę.
<laughs> No tak było, taka mapa się wylosowała.
Zostało mi dwa, zostały mi dwa zadanka, człowieku. Zostały mi dwa zadanka. A ty mnie zepsułeś.
Unlucky, stary, unlucky.
Ale,
No dobra, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Elo, elo.
ale tam nie widziałem, że on tam jest.